Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku, a my dzisiaj wytypujemy sobie UFC Fight Night Dos Santos kontra Johny Walker. Generalnie bardzo ciekawa, jednostronna według mnie to będzie walka i do jednej bramki, ale najpierw od walki Oliveira Price, bo to będzie pierwsza walka, którą sobie wytypujemy. I Niko Price 14-5, Oliveira 22-10. Jeden i drugi zawodnik w bardzo podobnym wieku, bo Niko Price 32 lata, Alex Oliveira 33. Ostatnie walki nie wchodziły im najlepiej. Zobaczmy, Alex Oliveira, dwie przegrane, ale na to trzeba zwrócić uwagę, przez poddania, jedna i druga. Niko Price raczej po poddanie nie pójdzie, to trzeba sobie powiedzieć. On przegrywał z Michaelem Pereirą przez decyzję, z Vincentem Laque przed czasem i no contest z Donaldem Cerronem. Tam, on wygrywał tę walkę, ale tam była akcja, że chyba trzy razy włożył palce w oko Cowboyowi i odjęli mu punkt i wtedy wyszło remisowo. A więc tutaj w tej walce będzie dość nietypowe, co sobie obstawiamy, bo dam sobie, że ta walka na punkty się nie skończy. Że nie skończy się przed czasem. I dla mnie tutaj będzie trzy rundy po 3 minuty bitki w stójce. Taki, że nikt nikogo nie wykończy. I dla mnie tutaj będzie 2,40. Walka nie skończy się przed czasem. Drugą walką i przedostatnią, którą sobie wstawiłem, bo dziś mamy trzy walki na kuponie, będzie Kevin Holland kontra to jest tak, Kylie Daukaus. I tutaj mam sytuację, w którym Kylie Daukaus ma 10-2, czyli bardzo dobry rekord, teoretycznie, jak się nie patrzy. Kevin Holland 21-7. Zobaczmy ostatnie dwie walki przegrane z Martinem Vettorim i z Derekiem Brunsonem. Wcześniej pasa ogromna zwycięstw. I tutaj powinno przemawiać strasznie na korzyść właśnie Kevina Hollanda. Zawodnicy, z którymi się mierzył, są naprawdę na totalnym topie aktualnie. Martin Vettori, ostatnia walka była walka o pas z Israelem Adesanią. Derek Brunson wygrywa z Darrenem Tillem przed czasem. No nieprawdopodobne. Nie ma tutaj dużo co mówić naprawdę o Kevinie Hollandzie. To są zawodnicy z największego topu. Kaylee Daukaus, no to jest zawodnik, który z zawodnikami z największego topu w ogóle nie ma prawa powiedzieć, że się bił. Miał trzy walki w UFC, dwie walki przegrał. Jedną wygrał, no to nie jest dobry bilans. Wcześniej wygrywał w niższej organizacji.
Że tak powiem, miał tam 8, nie, to 9-0 rekord, ale patrzmy, ile on przegrywał w amatorskiej walce, ponieważ na 9 walk miał 4 porażki. To jest bardzo dużo. To nie jest jeszcze ten zawodnik, który ma taką młodość, który nie boi się przegrać, bo tym bardziej za nim młodość leży, to jeszcze leży na nim to, że on zaraz może być wywalony z UFC po tej walce, jeżeli on przegra, bo 3 przegrane, jedna porażka na 4 walki, no to nie wychodzi dobrze. Chociaż przeciwnika został bardzo ciężkiego, bo według mnie Kevin Holland rozprawi się z Kylem Daukausem nie przed czasem, nie wiem czy, no nie wiem czy przed czasem, po prostu nie wiem czy na punkty. Wiem, że on tą walkę powinien wygrać na kursie 1,65. No i przechodzimy sobie do walki wieczoru, która jest dla mnie no troszkę absurdem, bo ja rozumiem, że są zawodnicy, którym się ostatnio noga podwinęła, tylko jeżeli noga się podwija z Johnem Jonesem, Gloverem Teixeirą, no Jon Jones wiadomo, to nie trzeba nikomu przedstawiać, Glover Teixeira aktualnie pretendent do pasa, Aleksander Rakic, ścisła czołówka, ścisła czołówka. No i naprzeciwko mamy ziomka, który bije, przegrywa z Coreyem Andersonem, Nikita Krylowem, wygrywa z Ryanem Spannem i to tylko dlatego, że Ryan Spann poszedł po nogi. No nie ma żadnych szans według mnie dla Johnny'ego Walkera, chyba że tam coś w głowie Marety totalnie powinno nie zagrać. Chyba albo jakaś kontuzja. No nie ma opcji, że John Walker tą walkę wygra, jak dla mnie. Nie, musiałby trafić czymś niesamowitym na początku, a z Ryanem Spannem, Nikita Krylowem, to już było widać, że on już tego czegoś po prostu nie ma. No, wygrywał na UFC bardzo ładne walki, no to były 3 walki z niżowymi zawodnikami, kiedy zaczęły się kłopoty, czyli Corey Anderson bardzo szybko znokautował swojego rywala. Nikita Krylow bardzo mądrze go wypunktował. Też trzeba powiedzieć, że Johnny Walker w trzeciej rundzie pod koniec w walce właśnie z Nikita Krylowem, on nie miał czym oddychać, to było po prostu nieprawdopodobne. On nie miał czym oddychać po 3 rundach. No to Amareta już przyzwyczajony z walki, jeżeli chodzi o pięciorundówki, nawet jak z Joe Jonesem bił się Santos, więc dla mnie tutaj jak za darmo jest kurs, żeby sobie obstawić dokładne. Thiago Santos, zawodnik wygra przed czasem 1,95, kurs 7,72. Mamy 340 zł do wygrania. Wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo ładny kurs i duża szansa, że ten kupon może wejść. Naprawdę bardzo duża szansa jak na takie zakłady. Wydaje mi się, że jest, że sporo, sporo w procentach, że po prostu możemy to wygrać. A za to dzisiaj wam dzięki, widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeżeli film Ci się podobał, możesz zostawić łapkę i suba. Dzięki za film, na razie, cześć.